Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie NGAVE, która zajmuje się cyfrową transformacją małych i średnich przedsiębiorstw. A to jest mój podcast, w którym opowiadam o technologii, jej wpływie na biznes oraz kulturę organizacyjną firm. Cześć i dzień dobry Wam wszystkim. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek zastał Was w dobrej kondycji, zarówno psychicznej, jak i fizycznej. U mnie, mimo tego, że słońce znowu zgasło, staram się myśleć o tym, że do wiosny i do rozpogodzenia zostało nam już naprawdę niewiele. I w związku z tym, że trochę ta wiosna już do mnie przyszła, to postanowiłam zrobić taki bardziej miękki temat. Dlatego w dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż przez zawirowania codziennych małych rozmów, którym jednym przychodzą naturalnie, a innych wręcz przyprawiają o mdłości. Porozmawiamy o tych wszystkich maleńkich momentach, które łączą nas z innymi ludźmi, wbrew pozorom często bardziej niż byśmy się tego spodziewali. Dzisiejszy odcinek, moi drodzy, będzie o small talkach. Status mojego związku ze small talkiem? No, myślę, że najłatwiej można by było to podsumować to skomplikowane. Był czas, kiedy unikałam nawet podróży BlaBlaCarem, które wymagały ode mnie więcej niż podania kierunku jazdy. Na siłowni chowałam się tylko z muzyką w słuchawkach, w ogóle unikając jakichkolwiek rozmów w szatni. Na wszystkich dodatkowych zajęciach liczyłam na to, że skupienie będzie tak duże, że nie trzeba będzie ze sobą rozmawiać. Każda taka gadka, szmatka wydawała mi się zupełną stratą czasu. Zwłaszcza, że ciężko mi zachować skupienie, jeżeli coś naprawdę mnie nie interesuje. A nie chciałabym wyjść na osobę niegrzeczną. A największą zmorą były dla mnie pociągi i taksówki. W taksówkach to już w ogóle starałam się oddychać jak najciszej, aby tylko nie zachęcać nikogo do konwersacji. Ale wiecie co, życie ma ten złośliwy zwyczaj, że stawia nas w sytuacjach, kiedy musimy czasem otworzyć usta. I odkryłam, że unikając small talku, tak naprawdę ograniczałam samą siebie. Zrozumiałam, że te wszystkie drobne rozmowy, które tak bardzo starałam się pomijać, są jak taka dobra przyprawa do życia.
Niewiele trzeba, aby dodały smaku całemu daniu. Więc dzisiaj z uśmiechem na twarzy, kiedy przypomnę sobie o tych wszystkich moich unikach, chciałabym pokazać Wam, że można bardzo łatwo przejść od prostego hej, jak się masz, po czy też czujesz ten niepokój egzystencjalny w niedzielne popołudnie. Porozmawiamy o tym, jak small talki mogą stać się początkiem czegoś większego, jak przekształcić je w sztukę konwersacji, no i w końcu jak pokochać każdy moment, w którym słyszysz: a więc opowiedz mi, jaka jest Twoja historia. Dlatego jeżeli tylko taki miękki, lekki i small talkowy temat Was interesuje, to serdecznie zachęcam do wysłuchania całości odcinka. Small talk kojarzy nam się ze sztuką rozmowy o rzeczach pozornie błahych. No takich jak, wiecie, pogoda, ostatni film, który widziałeś, czy książka, która leży na Twoim nocnym stoliku, nigdy nie przeczytana. To te pierwsze kroki na nieznanym terenie, które pozwalają Ci delikatnie sondować grunt, zanim zdecydujesz się na takie, wiecie, głębsze zanurzenie. Small talk może być wciągający jak chipsy. Zaczynasz od jednego, a kończysz na tym, że cała paczka znika w tajemniczych okolicznościach. Tylko że zamiast pustej paczki i dodatkowych kalorii zostaje Ci coś o wiele cenniejszego. Otwarte drzwi do nowych, fascynujących relacji. I dzisiaj chciałabym to udowodnić. Zacznijmy od takiego prostego przykładu. Wyobraźmy sobie konferencję. Nie znasz tam nikogo. Czujesz się trochę jak na zlocie ONZ, bo nawet jeżeli to kolejny branżowy, nudny event, jesteś przerażony ludźmi, którzy cię otaczają. Myślisz, że wszyscy są mądrzejsi od ciebie, lepsi od ciebie, bardziej doświadczeni. Generalnie boisz się zagadać, żeby się nie zbłaźnić. No i stoisz tam obok stołu z lampką wina i etykietką na piersi, która krzyczy twoje imię tak głośno, że myślisz, że już naprawdę każdy w tym pokoju powinien wiedzieć, jak się nazywasz. No i nagle zerkasz obok i widzisz kogoś, kto wydaje się równie zagubiony w tej networkingowej dżungli. I co robisz? Uciekasz? Udajesz, że nagle bardzo interesuje cię, czy uda ci się odgadnąć, z jakiego szczepu i której winnicy jest wino, które popijasz? Nie, moi drodzy. To właśnie taki moment, w którym small talk może stać się naszym mieczem świetlnym w walce z niezręczną ciszą. Małe rozmowy, wszystkie te hej, skąd jesteś, co cię tu przywiodło, gdzie pracujesz, mogą być naprawdę potężnym narzędziem w rękach każdego networkingowego Jedi. Zresztą nawet w świecie, kiedy kultury mieszają się tak jak składniki w naszych drinkach, to small talk jest jak uniwersalny tłumacz, który pomaga znaleźć wspólny język. I naprawdę nie chodzi mi o to, żeby rozmawiać o pogodzie, bo to może być bardzo powszechne wśród Amerykanów, ale może wywołać konsternację u Niemców.
Mówię o tym, że w każdym z nas jest coś, co może być punktem wyjścia do rozmowy. Jakaś pasja, ciekawość, wspólne doświadczenia. W końcu small talk to nie tylko narzędzie profesjonalistów w garniturach uczestniczących na Toastmasters, tylko coś, co towarzyszy nam na co dzień w kursach, szkoleniach czy w podróżach pociągiem. Weźmy na ten przykład kurs fotografii, na który zapisujesz się, aby nauczyć się robić instagramowe zdjęcia. Stoisz tam z aparatem w ręku, czujesz się trochę jak zwiadowca na obcym terytorium i obok ciebie ktoś bawi się identycznym modelem aparatu. Zamiast udawać, że jesteśmy zajęci regulowaniem ostrości, możemy podjąć ten ryzykowny krok i powiedzieć: hej, też próbujesz zrozumieć, jak rozgryźć w nim tryb manualny? I tak oto, zaczynając od prostego pytania, można skończyć na wspólnych wypadach na fotograficzne łowy. Albo szkolenie z zarządzania projektami, czy jakiekolwiek inne szkolenie, gdzie każdy wygląda na takiego, co to już dawno wszystko wie. Możesz usiąść cicho i udawać, że przeglądasz ważne maile z pracy, ale czy nie lepiej byłoby rzucić coś w stylu: czy tylko ja czuję, że te metodyki agile to trochę jakby przerost formy nad treścią? Może się okazać, że reszta grupy też potrzebowała rozbić ten lodowiec milczenia i nagle wszyscy poczuli się z tym tekstem lepiej. Oczywiście można też się spotkać z tępą ciszą i nerwowym uśmieszkiem, ale wtedy też nie warto się poddawać. W końcu na 10 żartów jeden zawsze siądzie. Taka statystyka. No i wreszcie podróże pociągiem, czyli złoto dla miłośników obserwacji ludzkich zachowań i mistrzów small talku i zmora dla tych, którzy tego small talku unikają jak ognia. Może być tak, że nie będzie w ogóle tematu do rozmowy z kimś, koło kogo siedzisz, ale jeżeli widzisz, że osoba obok czyta tę samą książkę, którą ty, to możesz zacząć temat, porozmawiać o autorze, o literaturze, życiu i wszystkim pomiędzy z kimś, kogo tak naprawdę 5 minut temu uważałeś za kolejnego anonimowego pasażera. Wszystkie te potencjalne scenariusze mają coś wspólnego. Small talk stał się tutaj pretekstem do głębszych wymian doświadczeń, do śmiechu, do momentów, które później możecie zapamiętać jako początek nowych znajomości, a może nawet przyjaźni. Small talk, oczywiście w 90% small talk jest małą pogawędką, ale czasem wydarzy się, że to narzędzie, którym jest właśnie takie przełamywanie barier gadką, szmatką, może otwierać drzwi do fascynujących ludzkich historii. Więc kiedy następnym razem znajdziecie się na konferencji, w pociągu, na kursie, nie bójcie się użyć tego narzędzia. Możecie być zaskoczeni, do jakich drzwi ten klucz pasuje.
Jednak gdybyśmy mieli sięgnąć głębiej, pod powierzchnię naszych codziennych lęków, niepokojów, to myślę, że szybko odkrylibyśmy, że small talk z jedną osobą może w nas budzić lęk nie mniejszy niż wystąpienie na TEDx przed całą salą. Ale dlaczego? Dlaczego coś tak pozornie niewinnego, jak wymiana kilku słów o pogodzie, może wywoływać w nas takie emocje? Po pierwsze, myślę, że to jest taki wszechobecny strach przed odrzuceniem. No bo co jeśli nie znajdę nic ciekawego do powiedzenia? Co jeśli zabraknie mi słów, a moja rozmowa stanie się równie porywająca, co instrukcja obsługi suszarki do włosów? Wiecie, wszyscy znamy ten wewnętrzny monolog, ten mały głosik, który szepce: lepiej nic nie mów, niż miałbyś ryzykować bycie uznanym za nudnego. Potem pojawia się lęk przed wpadką. No bo co jeśli powiem coś głupiego? Co jeśli moja próba żartu wyląduje z hukiem, pozostawiając za sobą tylko krater niezręczności? To naturalne, że obawiamy się pomyłek, bo przecież nikt z nas nie lubi czuć się nie na miejscu, nieadekwatny. No i oczywiście ten lęk przed oceną, to bycie na widelcu. A co jeśli będą mnie oceniać? Co jeśli zdecydują, że jestem za mało taki czy za bardzo tamten? Bez względu na to, jak bardzo byśmy się stawali mistrzami small talku, to zawsze będzie istniało nieuchronne ryzyko, że nasze słowa czy nasza osobowość zostanie poddana ocenie i czasem negatywnej. Ale to wszystko jest w porządku, bo jeśli jest coś, co łączy nas wszystkich, to właśnie te wspólne lęki i obawy. Prawda jest taka, że każdy z nas w jakimś momencie myśli, że palnie głupotę, że zostanie uznany za nudziarza, że popełni gafę, ale to właśnie w tych momentach, kiedy otwieramy się na możliwość wpadki, dajemy sobie szansę na takie prawdziwe, ludzkie połączenie między sobą. Small talk nie jest tylko testem naszej zręczności konwersacyjnej, ale także odwagi, aby pokazać się z naszej najbardziej ludzkiej i najbardziej autentycznej strony. To w tych drobnych, pozornie nieznaczących rozmowach może tkwić potencjał na odkrycie czegoś nowego, nie tylko o innych, ale też o sobie samym. Może przede wszystkim o sobie samym. No dobra, ja tutaj tak o teorii z grubego obrazka, ale jak oswoić small talk? Bardzo dużo czytałam na temat tego, jak przełamywać tą niechęć do small talku i do takich konwersacji, które wydają mi się nic nieznaczące. I myślę, że kluczem do sukcesu jest zmiana nastawienia. Przynajmniej u mnie to pomogło. Zamiast postrzegać small talk jako stresujące i nic nie wnoszące do mojego życia wyzwanie, to potraktowałam go jako przyjemną rozgrzewkę przed taką prawdziwą rozmową. W końcu musimy pamiętać, że celem small talku nie jest zaimponowanie drugiej osobie, tylko nawiązanie z nią kontaktu i stworzenie atmosfery sprzyjającej dalszej konwersacji. Ważne jest, aby skupić się na budowaniu więzi i okazywaniu autentycznego zainteresowania drugą osobą. I takie mentalne przygotowanie bardzo może nam w tym pomóc.
Zastanów się nad kilkoma uniwersalnymi pytaniami, które mogą zapoczątkować taką rozmowę, jeżeli znajdziesz się w sytuacji small talkowej. Na przykład, co Cię ostatnio interesuje? Jakie masz plany na weekend? Czy znasz to miejsce? Zwróć uwagę na otoczenie, które może stać się inspiracją do ciekawych pytań. Pomyśl o swoich zainteresowaniach. Możesz zapytać drugą osobę, czy ona również je podziela. Im częściej będziesz nawiązywać small talk, tym z czasem będzie Ci to łatwiej przychodzić. Zacznij od krótkich rozmów z ludźmi, których znasz, na przykład z sąsiadem, z kolegą z pracy z innego działu, z którym zazwyczaj nie rozmawiasz, albo z taksówkarzem. Stopniowo przechodź do rozmów z osobami, których nie znasz, na przykład na branżowych eventach. Pamiętaj, że najważniejsze jest bycie sobą. Nie staraj się być na siłę kimś, kim nie jesteś. Uśmiechaj się, bądź otwarty, przyjazny, pokaż swoje prawdziwe zainteresowanie drugą osobą. No i nie bój się błędów, bo w końcu każdy je popełnia. Wyciągnij wnioski i spróbuj jeszcze raz. Jestem przekonana, że z czasem będzie to dla Ciebie bardzo naturalna forma komunikacji. No dobra, ale co jeżeli do small talku dochodzi nam jeszcze dodatkowy schodek w postaci różnicy kulturowej? W dzisiejszym świecie nasze ścieżki krzyżują się z ludźmi z różnych stron globu. Sztuka small talku nabiera wtedy nowego wymiaru. W kontekście międzynarodowym to już nie tylko rozmowa o pogodzie czy ulubionych serialach, to także próba nawigowania w bogatym krajobrazie różnic. Kiedy wchodzimy w interakcję z osobami z innych kultur, to small talk przestaje być tylko niezobowiązującą pogawędką. Staje się niejako mostem łączącym światy, takim narzędziem budowania relacji i rozumienia innych. Musimy pamiętać, że zwłaszcza w biznesowym czy bardziej oficjalnym kontekście normy kulturowe nie są czymś uniwersalnym. Rozpoznanie, że normy kulturowe różnią się znacznie w zależności od miejsca, jest pierwszym krokiem do efektywnego komunikowania się na arenie międzynarodowej. Na przykład w Jordanii długie konwersacje przy herbacie mogą być normą, podczas gdy w Chinach taka zbyt luźna rozmowa będzie postrzegana negatywnie. To pokazuje, że kluczem jest zrozumienie i szacunek dla tej różnorodności, zamiast próby stosowania takiego jednego uniwersalnego podejścia. To wymaga oczywiście elastyczności i gotowości do adaptacji, a także zrozumienia, że normy własne nie są normą wszędzie. Ale taka postawa pozwala na łatwiejsze nawigowanie po międzynarodowych wodach i otwiera na bogactwo doświadczeń, jakie oferują nam różnorodności kulturowe. Myślę, że wyzwanie polega na tym, aby pamiętać, że niezależnie od tych różnic w centrum każdej interakcji stoi człowiek. Każda osoba jest zbiorem unikatowych cech, doświadczeń czy wpływów, co sprawia, że każde spotkanie będzie nieprzewidywalne, ale i fascynujące. To, czego możemy nauczyć się o sobie nawzajem, niech będzie punktem wyjścia. W ten sposób skoncentrowanie się na budowaniu ludzkiej więzi zamiast na przestrzeganiu sztywnych zasad komunikacji stanie się kluczem do tworzenia autentycznych, wartościowych połączeń między nami.
Pamiętajmy, że w końcu każda interakcja jest wymianą między ludźmi, a nie reprezentacjami krajów czy kultur. Oczywiście warto zwrócić uwagę na pewne zasady, ale otwórzmy się przede wszystkim na prawdziwe zrozumienie i wzajemny szacunek. Zresztą w świecie globalnego biznesu, gdzie każde spotkanie, każda konferencja będą łączyć ludzi z różnych kultur i kontynentów, ta umiejętność prowadzenia small talku może stać się kluczową kompetencją miękką, która w ogóle pomoże nam w networkingu i przez to pomoże nam w naszej pracy. Bo to, co wydaje się proste na pierwszy rzut oka, czyli rozpoczęcie rozmowy, w rzeczywistości może okazać się wyzwaniem. I jak zatem zainicjować i podtrzymać konwersację, nie wiedząc zbyt wiele o kulturowym tle naszego rozmówcy? Dlatego na koniec tego odcinka chcę się z Wami podzielić kilkoma dodatkowymi wskazówkami, które można potraktować stricte warsztatowo i bardzo uniwersalnie. Przede wszystkim postarajmy się zadawać pytania otwarte, czyli takie, które nie pozwolą na odpowiedź tak lub nie. Będą one zaproszeniem do dzielenia się historiami, opiniami, uczuciami. Takie na przykład, co myślisz o, albo jakie masz doświadczenia z. Tego typu pytania otwierają możliwość głębszej rozmowy, pozwalając na wymianę doświadczeń i perspektyw, które mogą być bardzo różne w zależności od kulturowego tła. Po drugie, słuchajmy aktywnie. Aktywne słuchanie to nie jest tylko nieprzerywanie, jak się niektórym wydaje, tylko to pokazywanie zainteresowania, zadawanie dodatkowych pytań czy odnoszenie się do wcześniej powiedzianych kwestii. To sztuka pokazywania, że naprawdę doceniasz to, co druga osoba ma do powiedzenia, co zresztą będzie szczególnie ważne, kiedy właśnie próbujemy pokonać bariery kulturowe. Wykorzystaj wspólne punkty z rozmówcą i swoje otoczenie. Zaczynanie od tego, co macie wspólnego, może być świetnym punktem wyjścia. Wszyscy uczestnicy konferencji na przykład dzielą ten sam cel. Chcą się czegoś nauczyć, nawiązać nowe kontakty albo podzielić się wiedzą. Możesz zacząć od pytania, co sprowadza ich na to wydarzenie, które sesje ich interesują, czy planują uczestniczyć w wykładzie inauguracyjnym, czy to pierwsza wizyta na tej konferencji. Pytań i punktów wyjścia jest mnóstwo. Możesz także skorzystać z okazji, by porozmawiać o mieście, w którym się znajdujecie, pytając, czy ma na przykład jakieś rekomendacje dotyczące miejsc wartych odwiedzenia. Kolejny punkt to przezwyciężenie w sobie tego lęku przed ciszą. W niektórych kulturach cisza w rozmowie w ogóle nie jest oznaką niezręczności, ale przestrzenią na przemyślenie i szacunek dla słów drugiej osoby. Ucząc się akceptować chwilę ciszy, dajemy zarówno sobie, jak i innym czas na zrozumienie i refleksję, co z kolei prowadzi do tego, że czujemy, że rozmowa, którą odbywamy, jest głębsza i bardziej wartościowa. Kolejny punkt to dzielenie się wiedzą o sobie.
Udzielanie takich informacji, które nie są zbyt prywatne, ale są osobiste, pomaga zbudować atmosferę wzajemnego zaufania i otwartości. I może to być coś tak prostego jak wspomnienie o miejscu, z którego pochodzisz, albo o Twoich zainteresowaniach. To z kolei zachęci rozmówcę do podzielenia się czymś o sobie, co może dodatkowo wzbogacić Waszą konwersację. Kolejny punkt, zwłaszcza dla tych, których nudzą small talki, to próba eksplorowania różnych aspektów danego tematu. Jeśli rozmowa skupia się na temacie, który nie jest dla Was szczególnie interesujący, to spróbujcie znaleźć w nim coś, co Was intryguje. I to jest taki punkt, w którym najtrudniej było mi się odnaleźć. Szybko tracę uwagę. Jeżeli coś mnie nie interesuje, to wymaga ode mnie bardzo dużo energii, żeby się zaangażować na nowo. Ale już się przekonałam, że nawet jeśli początkowo wydaje się to trudne, to zazwyczaj można znaleźć punkt zaczepienia, który pozwoli na zaangażowanie się w dyskusję. Bardzo tutaj pomaga humor. Zresztą humor jest uniwersalnym językiem. Jednak oczywiście musimy pamiętać, że różne kultury inaczej interpretują pewne żarty, dlatego warto używać takiego łagodnego, niewykluczającego humoru, który rozluźni atmosferę, ale jednocześnie zachowując to wyczulenie na reakcję swojego rozmówcy, aby unikać nieporozumień. Kluczem do sukcesu w small talku jest otwartość, ciekawość czy gotowość do nauki i adaptacji. Kiedy podejdziemy do rozmowy z uśmiechem, z autentycznym zainteresowaniem życiem drugiej osoby, to pokonamy nie tylko bariery kulturowe, ale te wszystkie niewidzialne mury, które czasem nas dzielą. Warto sobie założyć, że każdy z nas ma coś wyjątkowego do przekazania. Wystarczy tylko zadać właściwe pytanie i słuchać. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Small talk, choć często znienawidzony, okazuje się być kluczem do budowania relacji i otwierania drzwi do nowych możliwości. Zresztą badania naukowe potwierdzają jego znaczenie. Osoby chętniej angażują się w interakcje z tymi, którzy potrafią nawiązać luźną rozmowę. Small talk nie tylko czyni nas bardziej lubianymi, ale też buduje silniejsze sieci kontaktów zawodowych czy redukuje stres w sytuacjach społecznych. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że ludzie, którzy angażują się w small talki, są postrzegani jako bardziej przyjaźni, kompetentni i godni zaufania. Z kolei według badania opublikowanego w Journal of Personality and Social Psychology, osoby, które inicjują small talk, są bardziej lubiane i chętnie zapraszane na imprezy towarzyskie. Więc mimo tego, że small talk może wydawać się niczym więcej niż lekką, słowną przekąską, to okazuje się, że może być ważnym narzędziem do budowania relacji, redukcji stresu czy zwiększania pewności siebie. Kto by pomyślał, że takie pozornie małe konwersacje mogą mieć tak duży wpływ na nasze życie. Z własnego doświadczenia mówię Wam, spróbujcie, bo ludzie nie gryzą. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, że trening czyni mistrza i spróbujcie wykorzystać nową wiedzę w praktyce. Jeszcze raz dziękuję i słyszymy się już za 2 tygodnie w środę. Cześć!
NGV. Play Tech Together.